Gang Bang, Mikołajki, bawimy się. Taka idea telepie mi się w głowie następująca, żeby zrobić konkurs z nagrodą. Nagrodą będzie książka z moim autografem, z dedykacją dla zwycięzcy, a pytanie będzie takie trochę podchwytliwe. Mianowicie tak, byłem parę razy w Las Vegas i tam się trafił raz przypadek, że jeden facet przyjeżdżał do Las Vegas co miesiąc, co 2 miesiące, przyjeżdżał aż z Australii, właściwie przelatywał. Zawsze wygrywał kilka milionów dolarów, po czym wsiadał w samolot i wracał do chaty. I potem się za miesiąc, dwa znowu pojawiał i znowu wygrywał 5 milionów dolarów i wracał do chaty. To był Australijczyk i pytanie moje jest takie, w jakiej branży on zwyciężał i dlaczego nikt go nie przegonił? W jakim rodzaju gry on był tak niedoścignionym mistrzem, że nikt nie wiedział, o co chodzi i jaki jest słaby punkt tej gry? Pytanie jest naprawdę trudne. Bardzo proszę się zastanowić. To na pewno nie była ruletka.